Już Żydzi w apokaliptyce, zwłaszcza tej, tym swoistym rodzaju literackim, już takie domysły snuli właśnie. Skąd ten byt się wziął, bo oczywiście nie przyjmowali tych twierdzeń perskich czy tam innych tych religii, które widziały istnienie, wieczne istnienie dobra i zła. Tych dwóch potęg zwalczających siebie wzajemnie, albo bóstw, Boga dobra i Boga zła. No i że dlatego są to właśnie te podziały i, i ciągła walka. Takiej koncepcji Żydzi nie przyjmowali. Właśnie na podstawie objawienia Pan Bóg jest jedyny, On jest Panem. Natomiast wszelkie zło to już jest dzieło stworzenia. I tego duchowego właśnie tego, bo o szatanie, o istnieniu tych duchów złych, to już Żydzi bardzo wyraźnie, bo też ten rozwój pewien był dotyczący angelologii czy satanologii u Żydów. Oni szczególnie po niewoli babilońskiej, trochę tak zainspirowani też i owszem poglądami, wierzeniami babilońskimi czy asyryjskimi wcześniej, to, to doszli do przekonania o tym istnieniu duchów dobrych i złych. Stąd aniołowie, Tobiasza na przykład, ten Rafał, czy Gabriel, który się opiekuje, Michał narodem wybranym się opiekuje, Gabriel też. Więc są dobre duchy, ale są i złe. I teraz skąd te złe? No właśnie musiała jakaś zaistnieć próba, kiedy oni, te duchy musiały się opowiedzieć za Bogiem, czy, czy też nie. No i część tak, a część pod wodzą Lucyfera. Ten Lucyfer, ładne przecież imię, niosący światło. On był tym szefem pierwotnym aniołów. Więc taki y, domysł i to chrześcijaństwo przejęło. I tak się na ogół popularnie przynajmniej tłumaczy, ale tak naprawdę y, dokładniej genezy, początku zaistnienia złych duchów y, nie potrafimy y, dostrzec. W każdym razie to jest wynik złego wyboru na pewno. I o tyle wynik Większy, że te istoty są doskonalsze niż człowiek, bo to są istoty duchowe, a więc nieobarczone, nieobciążone materią, która jakoś tak człowieka jednak przytłacza. Więc też inteligencja doskonalsza, wola też silniejsza, a mimo to, właśnie jak to mówiliśmy sobie, ta, ten dar wolności jest jakby nie do udźwignięcia przez, przez stworzenie. Tak wielki, tak ważny. Wolno powiedzieć, że natura zła jest ciągle ta sama i jedna. Tak w szatanie, którego można by nazwać głównym autorem zła, jak i w człowieku. Z tym, że oczywiście pewna proporcja, człowiek ma mniejsze możliwości niż, niż szatan, niemniej niezależnie od tych możliwości, to pragnienia są nieskończone. I to zresztą to, co święty Augustyn to wykorzysta już w innym trochę sensie, że niespokojne jest serce człowieka, dopóki nie spocznie w Bogu. Czyli właśnie pragnienia są aż nieskończone w człowieku. Mimo że sam jest istotą ograniczoną, małą, to może go napełnić dopiero boska nieskończoność. Wszystko inne, każde dobro, chociażby bardzo wielkie, ale skończone, nie wystarczy. Dopiero musi Pan Bóg. Czyli to już Augustyn rozwija, czy inni ojcowie, później teologowie, że jest w człowieku, różnie to nazywamy obrazowo, iskra Boża, czy jest takie miejsce, sanktuarium, które domaga się zamieszkania Boga w człowieku. Sanktuarium to znaczy jakiś instynkt natury tak wielki, że pragnie jedności z Bogiem i to dopiero człowieka uspokaja, kiedy właśnie staje się dzieckiem Bożym. Kiedy może powiedzieć, no za świętym Pawłem, już nie ja żyję, żyje we mnie Chrystus. Wtedy jest ta pełnia satysfakcji, pełnia szczęścia. Więc y, dziwny człowiek jest twór, dziwnym tworem. Właśnie, bo ograniczoność pod każdym względem, a jednocześnie pod względem tego szczęścia, zjednoczenia jest człowiek, widać, spreparowany, przygotowany już przez Pana Boga na to, żeby aż stał się mieszkaniem Boga. Czyli skończoność może ogarnąć kogoś nieskończonego, Bożego, stać się mieszkaniem Boga. To są te boskie paradoksy.